Jako mama, no jak się z tym czujesz, że twój syn e, no, zamieszkał tyle kilometrów od domu?
No właśnie jest mały update, bo nie zamieszkał. W ostatniej chwili była zmiana planów. I powiem ci, a ty pytasz o Stasia, myślałam, że pytasz o Tadzia, bo wiesz, jeszcze przez moment było takie ryzyko, że Tadzio też zamieszka za granicą. E, Stasio jest w Paryżu, zdążyliśmy się już do tego przyzwyczaić, że jego nie ma, bo rok temu wyjechał e, po raz pierwszy. Ja się cieszę szczęściem moich dzieci, ja się cieszę, jak oni się spełniają i wiesz. A tak naprawdę teraz, jak wszyscy rodzice na początku roku szkolnego, jesteśmy w amoku ogarniania tego wszystkiego logistycznie.
Ale czy na przykład właśnie w tym Paryżu jest jakoś tak, bo Paryż kojarzy nam się z takim luksusem. Zastanawia mnie, jak wyglądają takie właśnie akademiki, takie miejsca, gdzie mieszkają studenci w Paryżu.
Wiesz co, ja to pokazałam na swoich social mediach, e, m, dlatego też, że bardzo wiele osób mnie pytało o to, jak wygląda, bo naprawdę, wbrew pozorom, sporo e, rodziców z Polski wysyła swoje dzieci za granicę. I em, to jest też piękne w Unii Europejskiej, w tym, że nasze dzieciaki mogą mieć równe szanse edukacyjne z dziećmi z Niemiec, z Francji, z innych krajów i chyba to, to jest e, coś, co jest taką bardzo pozytywną refleksją, e, jak e, patrzę na to, jak Polska się zmieniła w ostatnich dwudziestu latach.
Wspomniałaś o tym update'cie, czyli jeden z twoich synów jednak nie wyjeżdża gdzieś, gdzie miał, tak?
Tadek miał przez moment taki pomysł, żeby wyjechać do Stanów Zjednoczonych. Co więcej, przeszedł całą procedurę aplikacyjną. Em, nawet uzyskał wizę, był po rozmowie z konsulem, ale jednak doszliśmy do wniosku, im bliżej było tego terminu, że jest jeszcze na to trochę za młody, a Stany Zjednoczone to nie Francja, to nie są dwie godziny samolotem, więc e, jeszcze doszliśmy wspólnie e, do wniosku, że następnym razem.